R dwa Księga. Dodatkowe ewidencje. Klikając w oknie głównym w przycisk Środki trwałe, wejdziemy do ewidencji środków trwałych. Przygotowanie środka do użytkowania polega na wprowadzeniu do ewidencji, uzupełnieniu dokumentów zakupu, przyjęciu do użytkowania i utworzeniu planu amortyzacji. Praca na ewidencji środków polega na wykonaniu miesięcznych odpisów amortyzacyjnych wraz z utworzeniem dowodu wewnętrznego oraz wydruku rocznej tabeli amortyzacyjnej. W każdej chwili możemy przeprowadzić operacje modernizacji, likwidacji, sprzedaży lub przekazania środka. Klikając w oknie głównym w przycisk Wyposażenie, wejdziemy do ewidencji wyposażenia. Praca z ewidencją wyposażenia polega na wprowadzeniu poszczególnych pozycji na stan, wydrukowaniu ewidencji oraz likwidowaniu pozycji sprzedanych lub zniszczonych. Rozliczanie kosztów przejazdów samochodami prywatnymi w celach służbowych umożliwia przycisk Pojazdy w oknie głównym. Wprowadzamy wszystkie użytkowane pojazdy. Rozliczenie kosztów składa się z trzech etapów: uzupełnienia ewidencji przejazdów, wprowadzenia rachunków związanych z kosztami użytkowania oraz właściwego rozliczania kosztów przebiegu i utworzenia dowodu wewnętrznego. Dostęp do ewidencji dowodów wewnętrznych umożliwia przycisk Dowody w oknie głównym. W ewidencji znajdują się dowody utworzone automatycznie z innych modułów oraz te wprowadzone ręcznie. Dowód można wydrukować oraz automatycznie wprowadzić do księgi. Ewidencja przelewów bankowych uwidoczniona zostanie po kliknięciu w przycisk Przelewy w oknie głównym. Program umożliwia wprowadzenie i ewidencjonowanie standardowych poleceń przelewów oraz przelewów do urzędów skarbowych i Z U S. Przed wydrukiem przelewu dobrze jest zapoznać się i ustawić właściwe parametry w menu głównym. Ustawienia, konfiguracja przelewów.